Poznajesz osobę narcystyczną i co? Na początku wszystko wygląda idealnie. Taka osoba wchodzi i od razu przyciąga uwagę. Jest uśmiech, jest charyzma, jest wiedza, jest błysk wokół. Wydaje się bardzo interesująca, pewna siebie, uprzejma, towarzyska. Tylko że to wszystko to jest starannie wyreżyserowana rola. Osoba narcystyczna wie, jak zrobić dobre wrażenie. Wie, jak mówić, jak wyglądać i jak zdobywać podziw. Zachowuje się nienagannie, szczególnie wobec tych, których dopiero poznaje. Ale to jest tylko etap przyciągania, bo im bliżej jesteś, tym bardziej zaczynasz widzieć drugą twarz. Brak empatii, dominację, zazdrość, krytykę, emocjonalną kontrolę. I wtedy pojawia się taki wewnętrzny rozdźwięk. Czy to jest ta sama osoba? Czy to możliwe, że ktoś tak fantastyczny tak bardzo mnie rani? Trudno w to uwierzyć, bo początek był jak z bajki. Ale właśnie o to chodzi. Narcystyczna fasada ma zmylić czujność, twoją czujność. I pamiętaj, to co pokazuje ktoś na początku znajomości, to bardzo często nie jest cała prawda, a na jedynie narzędzie do zdobycia wpływu oraz kontroli. Autentyczność nie potrzebuje spektaklu. Jeżeli chcesz nauczyć się, jak rozpoznawać toksyczne wzorce i przestać dawać się wciągnąć w relacje oparte na fasadzie, zajrzyj na swiadomiezyc.pl.